Hello!
Cześć. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej lekcji języka polskiego. Ja mam na imię William, a to jest mój przyjaciel David.
Dzisiaj dowiecie się, jak poprawnie używać polskich słów, tak jak angielskich.
Waiting, cheating and barking.
Haf, haf!
Tak jest. Słuchaj i powtarzaj za mną. Ja jestem w parku i sikam na ławce.
Na kogo ty sikasz?
Ja sikam na moją siostrę.
Twoja siostra, ona sika na innej ławce.
Ja sikam tu, ona sika tam, my sikamy na siebie.
Ja wczoraj 14 minut sikałem na autobus.
A ja ponad 2 godziny sikałem w kolejce do doktora.
Ty bardzo długo sikałeś?
Tak, tak, bo było dużo ludzi. Posikalnia była pełna.
William, mam problem. Mój pies, jak on w domu na mnie sika, to on bardzo głośno sika.
Tak, to jest problem. Pies nie powinien sikać na swojego pana.
O nie, mój sąsiad ma piesa. Jego pies w ogóle nie sika.
Ha, ha, ha. Znam, znam Janusza bardzo dobrze. Jeśli ty na mnie posikasz, chętnie z tobą do niego pójdę.
Posikam na ciebie z przyjemnością.
A teraz nasza cotygodniowa scenka. Słuchaj i powtarzaj za mną.
Kiedy w końcu przestaniesz mnie osikiwać?
Kiedy tylko odsikasz to, co mówiłeś o mojej żonie.
Że jest bardzo wysikana?
Że dla pieniędzy osikałaby własną matkę.
Ha, ha, ha! Niedosikanie twoje.
I to już niestety wszystko na dziś. W kolejnej lekcji języka polskiego za tydzień opowiemy wam, jak poprawnie po polsku mówić angielskie słowo entrance and exit.
Wyższe i wyższe.
David, nie wiem jak ty, ale ja już się nie mogę dosikać.
Cześć, cześć!